Pani Joanno, moi kursanci mieli dosyć dużo pytań, ja też mam trochę od siebie. Chciałem się zapytać, jak według Pani pływanie oddziaływuje na nasz kręgosłup? Jakie korzyści ze sobą niesie taka aktywność?
Mhm. No, myślę sobie, że rzeczywiście tak ogólnie można powiedzieć, że, że rzeczywiście pływanie wpływa korzystnie. No, tutaj bym szczególnie brała pod uwagę wypór, czyli, czyli te odczucie lekkości, tak, zabrania jakby nam ciężaru ciała w momencie, kiedy wchodzimy do wody, no co będzie wpływało odciążająco na, na mięśnie, rozluźniająco, tak, dające właśnie poczucie um, odprężenia, więc myślę sobie, że dla osób, które zmagają się z jakimiś um, problemami z kręgosłupem, to, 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 to będzie jakby rzecz taka najpierw podstawowa. Będzie, będzie to działanie przeciwbólowe, no nie? Później można mówić o oporze, o wzmacnianiu mięśni, ale pierwsza ta reakcja, która będzie najprzyjemniejsza dla, dla całego organizmu, ale no właśnie też dla kręgosłupa, to będzie właśnie ten, ten wypór, ta reakcja właśnie wody, która nas pięknie unosi i odciąża.
Tak. Tak, właśnie dzięki temu dużo osób się może zrelaksować, kręgosłup jest odciążony, w przeciwieństwie do innych ćwiczeń, które są dosyć inwazyjne dla kręgosłupa, więc jak najbardziej to może dużo oso- dużo osobom może to pomóc.
Tak, jako start, no nie? Jako, jako takie też przygotowanie do potem innych ćwiczeń, to, to dla kręgosłupa najpierw, jeżeli mamy też do czynienia z osobami, które mają tryb siedzący głównie, to, to, to takie odciążenie może być dobrym przygotowaniem pod inne ćwiczenia.
Tak, tak.